Zrobię sobie pracę i upoluję niedźwiedzia.
Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Tam pod lasem? Bojana z Klimków. Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby tylko nie...
Szukasz kłopotów? Tak, a ten Bojan będzie szedł jakoś niedługo plonów doglądać?
A po co? Do żniw jeszcze daleko.
Tak? W czym rzecz?
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
Barbarzyńcy.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz? Co ci się stało w bucie?
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Daj mi jeszcze chwilę.
Wyciągasz człowieka z karczmy, a potem... No dobrze, ale pośpiesz się. No jak tam guzdrało? Gotowy?
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może. Może w towarzystwie.
Słyszysz? Musi być gdzieś niedaleko.
Chodź, przywitamy się.
Czekaj, weź to.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Proszę, proszę, sam grasz, a mi i chłopakom prawiłeś morały.
Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia. Uważaj! Za stary już na to jestem.
Zatańczmy.
Będzie pikować! Za stary już na to jestem. Cholera, szybki jest! No, dalej! Nie daj mu uciec! No!
Wolniej. Dalej, Płotka, dalej!
Krwawi! Zaraz osłabnie!
No, ile mam czekać?
Za stary już na to jestem.
Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
Człowiek uczy się całe życie.
Ale nie wiedźmin, bo inaczej żyje bardzo krótko. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
Tempo, tempo! Jedź, Płotka! Uuu.
Naprzód! No już, już.
Ke. Odstąp. Ke.
Essek en Aven! Rozmawiaj z dowódcą. Hmm?
Aha. Nordlingu.
Zaciągnąć się chcesz, Nordlingu? No?
Biednie, głucho. Śmierdzi.
Łapy przy sobie. Muszę odpocząć.
Ke? Tak?
Nie dostaniesz nic do jedzenia. Nie ode mnie. Czego chcesz, przybłędo?
Rozmawiaj z dowódcą. Hmm?
Esejundraj epmeker. Tak? Ke? Nordlingu. Aha.
Zaciągnąć się chcesz, Nordlingu? No?
Nordlingu. Aha.
Chloirenartfen. Obserwuję cię, Nordlingu.
Co to jest do cholery?
Żyto.
Masz mnie za ślepca czy głupiego? To ziarno jest spleśniałe.
Nie, nie wiedziałem.
Czyli za głupiego. Cholera, nigdy się nie nauczycie. Kodeks wojskowy, paragraf 2, ustęp 3. Za dostarczenie wadliwych dóbr 15 razów kańczugiem. Wykonać!
Nie, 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 na bogi, nie!
Czego?
Widzę, że przestałeś udawać dobrego wujka.
Niczego nie udawałem. Wyciągnąłem do tych ludzi dłoń, a oni ją odepchnęli.
Może dlatego, że ta sama dłoń trzymała miecz, od którego zginęli ich bliscy?
Ha! Moralista się znalazł. A co ty byś zrobił na moim miejscu, co?
Nie byłbym na twoim miejscu.
Mów, po co przyszedłeś.
Wywiązałem się z umowy, teraz twoja kolej. Gdzie pojechała Yennefer?
Do Wyzimy.
Czyli cały czas była dzień drogi stąd, pod moim nosem. Mogłeś powiedzieć.
Mogłem. Ale wtedy nie zabiłbyś Gryfa. Coś za coś. Stój! Nie skończyliśmy rozmawiać. Masz, weź jeszcze to złoto. Żebyś nie czuł, że jesteś stratny.
Dość! Dość już!
Barbarzyńcy.
Błagam! Dość! Dość już!
Ktoś mi wytłumaczy, co ty tutaj robisz? Kesuex? Ktoś mi wytłumaczy, co ty tutaj robisz?
En midete est tuat es en Novigrad. Mhm. Czego chcesz?
Obserwuję cię, Nordlingu. Chloirenartfen.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Biednie, głucho. I śmierdzi.
Prawdziwy Wiedźmin. Nie uwierzą mi bracia.
Eric Loir.
Dość! Dość już!
Er i Gloir.
Essek en Aven!